P K P.
Pięknie, klechy, pięknie.
Nie klochy pięknie. Ale ładnie pojechaliśmy. Proszę pana, może jakiegoś chóra zrobimy, co?
Proszę pana, dlatego, że... Dlatego, ja, że ja uwielbiam, chór z nimi, ja uwielbiam, proszę pana, jak ktoś, kto ma pełną gębę tekstów o uczciwości, o miłości, o moralności, który wszystkich poucza i który uważa, że z racji sprawowanego urzędu ma prawo mówić, co jest dobre, a co nie, sam okazuje się być żałosnym indywiduum, proszę pana, bo dla mnie kardynał Dziwisz to jest w tej chwili żałosne indywiduum po tym, co zrobił.
E, chór z nimi. Miłości. Przyjaźni. Tak. Mhm. No, proszę pana, jeżeli jest wola zmarłego,
Obojętnie kim by nie był.
no, to się tą wolę przestrzega.
Testament jest rzecz święta.
Tą świętą.
Podważyć testament można jedynie w ten sposób, że się udowodni, że testator w momencie stanowienia tego testamentu nie był w pełni władz umysłowych. Proszę pana, ale nic nie wiem o tym, żeby kardynał Dziwisz miał jakiś papier, na którym napisano, że papież Jan Paweł drugi, kiedy formułował swój testament, nie wiedział, co czyni.
Ale proszę, proszę pana, nie wiedział co, tak, proszę pana, to jest tak żałosne, to jego tłumaczenie, kiedy się łamie, łamie testament, kiedy się właściwie, no, ignoruje wolę.
Żeby była jasność, o czym mówimy. Mówimy o tym, że papież Jan Paweł drugi w swoim testamencie napisał jasno i wyraźnie, bez y, pola interpretacji żadnego, napisał, że jego prywatne notatki należy spalić i ma to zrobić kardynał Dziwisz.
No i wyraźnie.
I co kardynał Dziwisz robi?
Zwana powszechnie wdową po papieżu.
Tak jest. Co kardynał Dziwisz robi? Kardynał Dziwisz te prywatne notatki Jana Pawła drugiego wydaje w formie książkowej.
Wydaje. Kasa, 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 proszę pana.
I dla mnie, i dla mnie żaden, żaden argument, który podaje Dziwisz i inni, nie broni tego, co on zrobił.
Kasa, kasa, kasa. No nie, no proszę pana, proszę pana, to są te takie brednie, ale to, ale to tylko w naszym, naszym zakłamanym kraiku tak można, można mówić, bo pan zawsze się znajdzie jakiś pies, który będzie udowadniał, że to ma wielkie znaczenie i że wbrew y, y, woli papieża należało to wydać i tak dalej, bo to potomnie mają...
To jest obrzydlistwo.
Nie, proszę pana, kto, ktoś zdecydował i to trzeba...
Papież sobie tego nie życzył i nie ma dyskusji.
Nie, nie, nie życzy, proszę pana, ale Co, co pan będzie mówił o, o, o Dziwiszu, jeżeli spojrzy na, na karty historii Kościoła, to tam jest jedno obrzydliwe kłamstwo, proszę pana, tam nie ma takiej zbrodni na świecie, która by w Watykanie nie była popełniona. Tam pan ma i, i masochistów, i, i sadystów, i, i zbrodniarzy, proszę pana, i, i pedofilów, i złodziei, i, i kazirodztwa, tam pan ma wszystko.
I pedofilów.
Ca, wszystko jak przez dzieje papiestwa się przeleci, pan ma wszystko, co tam jest. To pan się dziwi, że, że jakiś Dziwisz, prawda, to, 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 to jest nic, proszę pana.
No to to jest drobiazg, co on zrobił. Ale jeszcze wie pan, wie pan...
Jeszcze, jeszcze się będzie obnosił z tym, wie pan, jak z jakimś honorem, wie pan, no.
Tak, ale wie pan, co mnie najbardziej rozbawiło w tym wszystkim? Najbardziej rozbawiło mnie, że w wywiadzie kardynał Dziwisz powiedział, że przecież to były notatki, to nie były listy. Listy stanowią tajemnicę, ale to nie były listy, to notatki.
Ale <laughs> za chwilę zapomnę, bo zapomnę.
A trzy zdania później, bo zapomniał, powiedział, że następnie za jakieś pół roku czy rok wyda książkę z listami Jana Pawła drugiego.
Wydali. Nie, nie, no, no, no to wie pan, ja już nie będę mówił, że jak Bóg chce kogoś ukarać, to mu rozum odbiera.
No proszę pana, ukarać to mu rozum odbiera.
Proszę pana, niech pan spojrzy na, na, na taką historię, jak ten, ten sam Dziwisz latał z kostkami tam tego świętego.
Nie no, on, <laughs> on ma chyba całą cysternę.
Ale z kostkami latał, bo powódź tam nachodziła, ale na wieżę wchodził i jak szaman, jak, jak jakiś czarodziej.
Tak, tak, tak. I on z kostkami Stanisława. <laughs>
A teraz tak ma cysternę tej krwi Jana Pawła, nie wiem skąd on natoczył tego, czy jakiś jak wampir, jakiś krwiopijca, on siebie, ja sobie wyobrażam, że papież gdzieś tam się skarżył, on już z rurką i tam, i proszę pana, i te, pa, papież pazury obcinał, i już tam od razu, ach, to się przyda, kaska, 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 proszę pana, jakiś tam pojem, o, już tam, proszę pana, słuchaj, przecież on cały wagon ma tego, proszę pana, a z drugiej strony, czy pan, czy pan to rozumie, że ich w ogóle nie obchodzi, że, że gdzieś tam w Biblii, w przykazaniach jest, że nie będziesz miał tam, nie będziesz czcił, nie będziesz miał Boga i tak dalej, i tak, i tego.
Nie wiem. I rozdaje. Zasysał. No, cudzych przede mną.
I oni wymyślają gdzieś w dwunastym czy trzynastym, czy tam wcześniej e, jakieś relikwie i proszę pana, e, modlą się do, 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 do jakiejś, do kosteczek, do jakiejś skóry, do, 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 kła, do kłaków, do tego, bo są, wie pan, relikwie takie drugiej, trzeciej i czwartej na przykład był i usiadł i krzesło już święte, proszę pana.
Do kosteczek, do szaty, do skarpetek. Pierwszej klasy, drugiej klasy i trzeciej klasy.
I takie krzesło, a nie daj puścił wiaterka, proszę pana, to o, wiaterek jest wtedy, to proszę pana, ta przy...
To wiaterek zebrany jest do torebki. Nie, bo za ten wiaterek, wie pan, to mogą naprawdę, daj pan spokój.
Proszę pana, to jest jakiś idiotyzm. To gdzie w tym wszystkim Bóg jest? No powiedzcie, szarlatani,
Nie, nie, w tym akurat Boga nie ma.
nie ma.
A piwo?
A piwo? Okej.
Okej.